Witajcie, czołgiści! Wargaming ogłosi World of Tanks Blitz dwa kropka zero, a przy tym szereg nowych zmian. To wszystko pojawiło się w trailerze na ich kanale YouTube. Zmiany są dość duże, ale pojawiały się kontrowersje co do pewnych decyzji. Pierwszą dużą zmianą jest usunięcie drzewek nacji. Zamiast tego każda linia będzie swoim osobnym drzewkiem. Dodatkowo liczba czołgów w standardowej linii zmniejszy się z dziesięciu do siedmiu. Wargaming przy tym pokazał kilka przykładowych drzewek. Obecne tiery od pierwszego do trzeciego znajdą się w osobnym drzewku, gdzie przejdą rebalans i będą miały swój własny matchmaking. Ta decyzja jest dość kontrowersyjna, ponieważ dużo graczy preferowało stary model badania pojazdów i wyglądu drzewek. Kolejną zmianą jest dodanie zamiast załogi unikatowych dowódców, którzy mają zapewnić bonusy. Będą dowódcy przypisani do danej klasy pojazdów, ale będą też tacy, których będzie można używać na każdym czołgu i niszczycielu czołgów. Dodatkowo każdego z tych dowódców będzie można rozwijać poprzez zdobywanie doświadczenia i wbijanie poziomów. Z kwestii wizualnych garaż oraz cały H U D z garażu zostały zmienione i już nie doświadczymy flag jako tła czołgów, a rzeczy takie jak zadania, klan, ustawienia zostaną przeniesione na górę ekranu. Zmiany w kwestiach wizualnych dotyczą też map. Każda z nich przejdzie rework graficzny i możliwe, że pozmieniają się na nich pewne rzeczy. Na zwiastunie są też uwzględnione nowe mapy, których możemy spodziewać się z wejściem World of Tanks Blitz dwa kropka zero. H U D bitewny również został lekko przeprojektowany. Teraz będzie się nam wyświetlała postać oraz jej umiejętność przy pasku punktów wytrzymałości. Ostatnią ważną zmianą jest zmiana fizyki. Od teraz ma być dokładniejsza oraz jak widzimy na zwiastunie, czołgi będą mogły się przewracać. Możliwe, że doczekamy się też dynamicznego otoczenia, mogącego ulegać zniszczeniu w trakcie trwania bitwy. W mojej opinii zmiany graficzne oraz w fizyce są na duży plus, aczkolwiek zmiany w drzewkach oceniam bardzo negatywnie. Uważam, że stary system był naprawdę świetny i kojarzył się z grami z serii World of Tanks, więc nie rozumiem, po co to zmieniać. Dodanie dowódców też jest dla mnie negatywną kwestią. Stworzy to dodatkową metę, która będzie wymagała nowego balansowania. Część z tych dowódców nie będzie używana przez nieprzydatne umiejętności. Uważam też, że negatywy zdecydowanie przewyższają, ale wszystkiego dowiemy się na Open Test, gdzie każdy z graczy będzie mógł zagrać i wypróbować zmiany. A wy co sądzicie o World of Tanks Blitz dwa kropka zero? Dajcie znać w komentarzach.